Hej, hej, hello! Angel666 Tester Gier, słuchajcie, jesteśmy w menu gry SURROUNDEAD. I powiem wam, że to nie jest jedyne menu, jakie w tej grze zobaczycie. Uwaga! No i co? Mówiłem, że to nie jedyne menu gry, jakie zobaczycie. Tylko przed chwilą, jak z lewej ręki chciałem zrobić tak, to mi trochę nie wyszło i przy okazji trąciłem mikrofonem. Ale jeszcze coś dla was mam. No i tym razem, słuchajcie, to jest ostatnie menu, jakie wam mogę pokazać, bo wygląda, że tylko trzy są w tej grze. Ale o ile opcja faktycznie kontynuowania gry z niewiadomych powodów, jak widzieliście to w samouczku w odcinku mój pierwszy raz nie działa, tak działa tutaj ta opcja. I słuchajcie, nie wejdę jeszcze w opcję Survival, ale pokażę wam Shooting Range i Vehicle Playground, więc zaczynamy, idziemy na co? Na strzelnicę, jeżeli wam Shooting Range nic nie powiedziało. Słuchajcie, oto strzelnica i mamy tarczę. Nie wiedzieć czemu stoi tu nam samochód. A, samochodem możemy podjechać na strzelnicę. Ja myślę, że to o to chodzi. Dobra, ubierzmy plecak. Ubierzmy wszystko, co tu można sensownego. Weźmy lornetkę. Weźmy latarkę, jakby się zrobiło ciemno. Jak ja słodzizna, patrzcie. Ja muszę to zobaczyć. Aha, no i teraz... I teraz jest problem, bo żeby właśnie zamienić te przedmioty, jejku, producenci naprawdę bardzo, wręcz szalenie dużo poświęcili czasu na przygotowanie tych wszystkich przedmiotów. No zobaczcie, ja naprawdę to doceniam. Respekt. Za to macie u mnie lajka. Po samouczku powiem wam, że nie wiem do końca, czy to jest gra, że tak powiem, dla mnie. Bo o ile uwielbiam zabijać zombie, uwielbiam gry o zombie, zresztą zobaczycie ich na moim kanale zdecydowanie więcej. No klasyka. AK-47. Ale gdzie? I P90, no czuję się jak w CS-ie, no. Co tu jeszcze znajdziemy? Jeszcze powiedzcie mi, że znajdę zaraz Auga, Galila.
M9. Mosin, no to Mosin to też klasyka broni. O, ale ten baseball z gwoździami fantastycznie pasuje i ja go biorę. Ale chciałbym wziąć kilka sobie broni. Chciałbym wziąć... Wow, młot. Jest. Broń z celownikiem. Czy to będzie jakiś automatyczny? No dobra, weźmy też to. Szkoda, że tego baseballa nie da się inaczej ułożyć. Od której broni zaczniemy? No proste, że od baseballa. Tylko będę musiał niestety, ale przebrnąć przez... Aha, jeszcze pistolet sobie jakiś możemy wziąć. Ten mi przypomina USPA, a że USP jest lepszy w CS-ie, no to biorę USPA, nie? I możemy jeszcze walić patelnią. No nie mam pytań, jejku, ile tu jest broni? Dark Machete. A czemu Dark Machete jest jasna i jeszcze z zielonym jakby z aliena jakimś... No dobra, nie wnikam. O, granaty bym sobie wziął. I Mołotow. O! Ja cię kręcę, ile tego tu jest. No a teraz najgorsze, co mnie czeka. Uzbrojenie tego dziadostwa. 9 ml, 12, 12 G, 12 G, 5,56. 5,56. Przydałoby mi się więcej magazynków do tej broni. Ale jeszcze wciąż nie mamy 9 mm i 12G. Trzeba znaleźć to. P90. Tylko to jest właśnie coś, co mnie, słuchajcie, odrzuca od tej gry. To, że tutaj trzeba najpierw magazynek, kulę załadować, a jak wam za chwilę pokażę, jak się zmienia magazynek, to... O, jest 9 mm. Tłumik mamy też. Proszę. A, bo jest krótki tłumik i długi tłumik. Okej, zobaczmy, jaka będzie różnica. Jest amunicja do... Dobra. Czyli mamy już amunicję do 9 mm i 5,56. To jeszcze to 12G potrzebuję znaleźć. Mamy. Ale wciąż nie mam do 12G magazynka.
O, do Winchestera. No i weź tutaj wszystko się ten naucz. Dobra, ja chcę już iść strzelać, prawda? Po to chyba tu jesteśmy. Patrzcie, ile można sobie jedzenia tu zrobić. Ale sałatka? Ja jestem mięsożerca, no weź. Chociaż warzywa są ważne. Warzywa i owoce, pamiętajcie, że trzeba jeść. Pomidorki, lettuce, sałata to jest jakaś, nie pamiętam, ale tak wygląda. Scrap metal. A to wygląda jak karta pamięci z aparatu, tylko to jest key karta, czyli klucz. Dobra, słuchajcie, lecimy na strzelnicę, nie będziemy się bawić w budowanie bazy, bo my chcemy strzelać. Przecież to jest strzelanka, tak? Hello. Strasznie żałuję, że w tej grze nie ma ręcznego, bo mega by się przydał. No to dobra. 9 mm i 5,56. I teraz patrzcie. Inspect. Trzeba wyjąć magazynek. O, wziąłem nie ten magazynek, co trzeba. No dobra. Ładujemy magazynek. To widzę, że nie pasuje niestety do tego. To może od razu do pistoleta sobie zróbmy, żeby już tak mieć wszystko. 9 mm. No dobra. O! A przecież ja już mam założone, a idź ty, inteligencie. To było stupid. No to zobaczmy, jak się strzela w grze. A to jest burst mod? No dobra. Ale to ma lunetę. Dlaczego? Halo? Okej, słuchajcie, jedziemy do zombiaków. Co, zatankować muszę? No. Spróbujmy tam wskoczyć. O, co za niefart. <laughs> Co za niefart. No nie. No dobra. Chyba tym autem już nie wycofam. Sprawdźmy.
Dobra, nie mam pytań. No ta gra jest krwawa. Och, to chyba jakaś siostra ze szpitala. Co myślicie o tym? Ale to jest zombie! No headshot oberwała, co ona ma? Hełm? A, no i oczywiście możemy przeszukiwać ciała, ale to nie o tym tutaj w tym momencie. Słuchajcie, chciałem wam pokazać kilka modeli. Tu jakiś gościu w garniturze. Tu mamy, co to jest? Jakiś z ochrony typo. Tu jakiś kamerdyner z hotelu. Tu jakiś wojskowy. No naprawdę są śliczne modele. Gra ma potencjał. Cały czas nie wiem, czy dla mnie. Ale ma zielone oczy. A patrzcie teraz na to. Ale te, że tak... O, no... To jest tak typowe. W tylu grach już takiego gościa widzieliśmy. Takiego w tym skafandrze. No coś pięknego. A tu boss. I patrzcie. 122 mu zabieram, trafiając headshota. Ręka 37, ciało 37. No, generalnie sprawdza się to, że trzeba walić headshoty. A my zobaczmy tu jeszcze parę. A czemu pan jest, przepraszam, na pomarańczowo? No, widać, że w tym trybie to po prostu mamy się nauczyć strzelać. Więc myślę, że jeżeli chodzi o strzelanie, to tyle. A ja wam, słuchajcie, zaraz pokazuję coś jeszcze innego. Coś, co was zdecydowanie zaskoczy, bo mi wywołało takiego banana na ustach. Widzimy się za moment. Słuchajcie, oto Vehicle Playground. Patrzcie na to. Patrzcie na ten park maszyn. Szacun. Pokłony dla twórców. Gra o zombie, w której jest tyle samochodów. Tak różnych samochodów. Patrzcie tylko na to. Jak to wyrąbiście wygląda. Ja jestem fanatykiem motoryzacyjnym, co widzicie po moim kanale, bo lubię gry samochodowe i będzie ich zdecydowanie więcej niż strzelanek i zombie pewnie razem wziętych.
I no jakie to wszystko jest piękne. Niektóre się dymią, są do naprawy, ale można nimi jeździć. No to wsiadajmy do pierwszego lepszego. I mamy skocznie, i mamy zombie, czyli mogę zrobić to, co chciałem w samouczku. Ale że tak bez śladu na masce? O, goni mnie. No chyba żartujesz, że mnie będziesz gonił. Jedziemy zmienić samochód, bo chcę wam pokazać to, że auta się różnią. Czemu by nie wziąć wózka golfowego? Auta różnią się... O, patrzcie, wyszedł tu nam gościu. Iha! Bardzo ciężko niestety wszystkie auta skręcają. Trzeba naprawdę zredukować prędkość, żeby zrobić mniejszy promień zakrętu, mniejszy skręt. I to jest... Ojejku, hamuj! Normalnie... Kamper. W każdej grze o zombie powinien być kamper, do którego załadujemy sobie masę, ale to masę różnych naszych rzeczy, które znajdziemy. Powkurzamy ich. Teraz skręcam cały czas, słuchajcie, na maksa. To jest maksymalny skręt w tej grze. No wolno te auta skręcają. No i paliwo się kończy w każdym. No to pora, słuchajcie, na klasykę Humvee, czyli Hummer H1. Patrzcie tylko na to. Trafię kogoś? No dobra, nie trafiłem. Ops, tyłem trafiłem. Sorry, już spadam po nowe auto. Słyszałem jego kroki, chciał mnie dopaść. Ciekawe, co by mi zrobił. Tak się najlepiej hamuje. I to jest niestety duży minus tej gry, że kolizje z autami... No to nie wiem, które byście chcieli tu jeszcze zobaczyć, ale po Humveeku może wam pokażę takiego bydlaka. Patrzcie, patrzcie, no po prostu fantastysz. Brakuje mi tutaj jakiegoś nitro, turbo, cokolwiek. Ale i tak szacun, że producenci coś takiego zrobili. Po prostu dali wam możliwość pobawienia się samochodami. A ja sprawdzę. Okej. Auto ma napęd na tył. Właśnie dzięki wam to sprawdziłem.
Wygląda na to, że czeka mnie teraz chwilowy spacer, więc no, ten teges. Piękne kwiatki, ale widziałem jeszcze inne kwiatki, to wam powiem. No, widać, że to już jest ten nowszy, znaczy nowszy, najnowszy silnik Unreal Engine, bo trawa wygląda naprawdę ślicznie. Sprawdzałem kredyty, czyli informacja o twórcach tej gry i powiem wam, że tą grę stworzyło raptem kilka osób. Także tym bardziej szacun dla nich, że takie coś zrobili, ale kopci. Co to, diesel? Czekajcie, muszę zrobić to coś fajnego. Dobra, idą, idą! Zwabiliśmy ich. Wiecie, co zrobię? Nie trafiłem! A, czemu to auto nie ma ręcznego? Dobra. Jeszcze jedno podejście. Teraz trafiłem. Został mi ostatni zombie, ale ja go już nie będę zabijał. Wystarczająco się wyżyłem, że tak powiem, na tych biednych. Uhuhu. No i odkryłem dla was coś nowego. Mianowicie jak tylko zjedziemy... Aha, auto jest uszkodzone. Nie mogę jechać dalej. Szkoda. A nie mogę go naprawić? Nie mogę. Mianowicie... Nie wiem, co chciałem powiedzieć, bo mnie to... Aha! Że jak najedziecie na brzeg tutaj, zobaczcie, tu jest tak chropowacie. I mnie na tym wybiło w jakiś sposób. Trochę to się wydaje dziwne, bo w takim buggy to zawieszenie powinno bardzo ładnie to wszystko wybrać. Ale słuchajcie, jak mowa o buggy, to mam niespodziankę dla osób, które oglądają do samego końca. Niespodzianka jest taka, że w związku z tym, że na mój kanał wbiło już w tej chwili bodajże 105 osób jako subskrybentów i wszystkim serdecznie gorąco za to dziękuję, to patrzcie, dymi się tam z tego auta mojego.
Dobra, robimy eksperyment. Okej, auta się same stawiają, no to już wszystko wiemy. Ten ma wyciągarkę. No nie wiem, powiedzieć wam czy nie powiedzieć. No dobra, jak zacząłem, to trzeba skończyć, prawda? Chyba się zgodzicie za mną. Więc, ponieważ w tej grze jest buggy, a ja w tym roku na wakacjach w Turcji miałem okazję pojeździć buggy na wycieczce, gdzie nie było ekstremalnie szybko, tak jakbym chciał. Mogłoby być zdecydowanie szybciej, ale że prowadziłem zarówno ja, jak i prowadził mój syn kilkunastoletni, Misiek, pozdro w tym momencie dla ciebie, to wrzucę wam materiał, tylko go muszę pomontować, pociąć troszkę, bo jest za długi. Jak się jeździ buggy za granicą na wycieczce dla turystów. I słuchajcie, w tym momencie żegnam się z wami. Co wam jeszcze tylko na koniec powiem? Czuć różnicę między tymi autami w przyspieszeniu, w masie, że to naprawdę jeździmy dużym bydlakiem o ogromnej zresztą mocy. To naprawdę jest czuć. Co prawda nie jestem pewny, czy taką ciężarówką na przykład można by zadriftować, ale spróbujemy się rozpędzić i to zrobić na sam koniec. No, da się bączka zrobić. Driftu się nie da zrobić. Ale on sam po prostu się o to prosił. Sorry, to nie jest gra dla pacyfistów. To jest gra o zombie. Tu przegrywa ten, kto ma lepszą broń, lepszą celność, albo jest po prostu sprytniejszy. Słuchajcie, Angel666, Tester Gier i ta gra. Gra, z której na pewno zobaczycie jeszcze jeden odcinek. Także żegnam się z wami na razie i właściwy gameplay z gry, już ten bezpośredni, w kolejnym odcinku. Kto wie, może ostatni, może nie. Sam tego nie wiem. Nara!